Siema widzowie, dzisiaj gramy w Age of War, ale możemy grać tylko na poziomie jaskiniowca. Jest takie utrudnienie. Na razie poczekamy, aż podejdą do tego hamulca i wtedy zacznę atakować. Okej. Cześć, Atusiu! Okej. Dobra, stawiamy. Zobaczymy, czy wieżyczka w ogóle sobie da radę. No, jakoś sobie daje radę. Zastanawiam się też nad tą wieżyczką, ale ta jest według mnie lepsza. Dobra, dajemy Dino Ridera, może przebije się. No dobra. Oj, lagnęło coś. Ech. Jak oni wysyłają dinozaurów, to jest dobrze dawać specjala. Teraz pójdzie strzelcy, a zaraz pójdzie wielka armia dino. No, to trochę zadaje. Ale mały zasięg, właśnie dlatego tego czegoś nie lubię.
No, niezbyt sobie radzą. Ale spokojnie, zaraz później jak oni dadzą armię Dino, to ja użyję ulta i będzie do widzenia. Oj, oj. Oni już ulepszyli, to niezbyt dobry sygnał. No. No, dosyć wolno się obija, ale trudno. Wkurza mnie w tej grze to, że tak jakby nie mogę sobie dać tu popatrzeć czy coś. A, bo to w ten sposób, no ja nie wiedziałem XD. Dino chyba sobie dadzą radę z nimi, tak mi się wydaje przynajmniej. No, dają sobie radę. Jeszcze opłacalne, bo sporo kasy z tego zarabiam. Oj. Jak się używa specjala, to czasami leci reklama. Okej, mamy 1000, czyli możemy kupić to, co chciałem. Tu nie. Tak. Ojoj, tylko że teraz nie mam pieniędzy. To nie było zbyt mądre, co zrobiłem przed chwilą. Oj, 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 oj. O, w dupę, trochę kiepsko. Ale mamy specjal, a wydaje mi się, że z tego konia możemy mega dużo zarobić. 650! O, w dupę. Mega dużo, ale to kosztuje dużo. Ja myślę, że kupię sobie też jedno takie coś. A oni tutaj nadal... Nie, oni mają lepsze, wiadomo.
Teraz będzie coraz ciężej. Ja z ultem bym chyba poczekał do czasu, aż będą dwa koniki. Bo w innym wypadku trochę to przestaje mieć sens. Trochę w ten sposób, bo one potrafią przestrzeliwać przez jednego, więc no. Czy są teraz dwa konie, ale nie w takiej konfiguracji, jakiej bym oczekiwał. Ej, nie no, te jajka są OP. No dobra. Tutaj idą już nowi, a z nich będę miał więcej pieniędzy. Zbagowana reklama, dziwna. O panie, sporo tej kaski. Oj. Nie, no nie gadaj. Uff. Oj, oj, oj. Ledwo, ledwo. Czy to jest mega mocne, bo takie jedno dupnięcie może stać się naprawdę sporo. Ult. Dobra. Ja na razie daję tych, bo to w inny sposób nie ma sensu. A i tak na tym będę zarabiał. Jak ich na farmę mega dużo, to się w końcu powstanie wielka armia. Ej, nie no. Nie wierzyłbym kiedyś, że taka armia może w ogóle mieć jakikolwiek sens. Ale ma.
Oj, oj, oj. Oni nawet nie wiedzą, jaki błąd zrobili. Jest to mega błąd, bo z tego ja mam tyle kasy. Jak to wygląda? Młotek wali w kurę, która wali jajkami. No wiadomo, że to tak nie działa, ale no. Jakoś musieli to zrobić. Ja teraz walę dino. Ale za niedługo będę robił tych. Oj, oj, ale to wygląda. No. Na wielka armia powinna sobie dać radę. Się boję, że oni zaraz przejdą na jeszcze kolejny poziom, ale teraz dajemy to. Oczywiście musieli być reklama. No ja wiem, że to musi być tak, bo inaczej by nie zarobili z tego nic, ale mi lagło chyba. O, walnęło. No trochę ich obiło. Tego też troszkę. Oj, oj, oj. Kaska. W sumie mam pewien lepszy pomysł. A w ten sposób będzie lepiej. Oj, oj, oj. Zaraz zobaczymy, ilu tych moich pokona żołnierza. Możemy zupgrade'ować jedynie na ostatni level. Dobra, jeden, drugi, trzeci, czterech, ale czterech to jest koszt stówy. To jest mega opłacalne pod względem pieniędzy. Niestety ten atakuje przez dwóch. A moja armia jest praktycznie chyba nieskończona. Zresztą widać to. Ale pieniądze się zdobywają, to najważniejsze. Ale jak zacznie iść czołg, to może być lekka lipa. Ojojku, to będzie mega dużo kasy z tego.
Uhuhu. No nieźle. Nie wiem niestety, ile jest potrzebne, bo upgrade'ować na ostatni poziom mogę tylko wtedy, kiedy oni to zrobią. Widzę, oni w ogóle w działka nie inwestują. Może to jest poziom normal. Za niedługo będzie filmik, w którym będziemy robić to na nie normalu, a na poziomie impossible i wtedy to będzie gruba jazda. Oj. No więc tak. Widać, co jakiś czas tutaj ich kupuję, ale ich mi nie brakuje. Używam specjala, żeby... Oj, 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 oj. Ile z tego pieniędzy leci w ogóle. Mam tak dużo kasy. Dobrze, bo... Oj, oj, oj. <laughs> Mamy czołg. Nie zapytajcie, czemu nie kupuję Dino. Dino są dobre, ale one się długo robią i kosztują więcej, a te, jak widać, wystarczają mi w zupełności, kiedy mam jajka. W ogóle walczyć procami z wojskiem i jajkami? Nie wiem. Nowa taktyka wojenna jakaś. Dobra. No, proszę w czołg mi walić. O, pięknie. Oj, czołg tutaj będzie zabijał mega dużo. Jajka coś nie działają. 10 tysięcy! O Jezu. Dobra, ja już przestaję kupować jednostki. Bo niedługo i tak będzie mnie stać na ulepszenie do poziomu nowoczesnego. Oni też tutaj zrobili, widzę, małą armię. No. Koń ulepszą na maksymalne, będę mógł wreszcie zacząć ulepszać. Oj, oj, oj. Myślałem, że moja armia jest lekko większa. Czy dla mnie te koszt 10 tysięcy, nie, przepraszam, 500 za te wszystkie te to jest po prostu żart, a oni muszą wydawać mega dużo kasy na to.
Zacząłem atakować dinozaurami, bo moi sobie leciutko nie dawali rady. Czołg kontra Dino Riderzy. No ale teraz zarobię sporo kasy. Ale wali. Oj, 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 oj. Lekka lipa. O. Wreszcie. No to już gotowe. Dobra. Dobra, wieżyczki. Oczywiście najlepsze. Ile to kosztuje? Oj, oj, oj. Ale mam czołg, spokojnie. Bo czegoś takiego się nawet nie opłaca kupować, bo to nie ma sensu. Ale ja nie wiedziałem, że to aż takie drogie jest. Oj, oj, oj. Czołg jest dobry, ale mam tutaj super jednostkę, ale on kosztuje tyle, co taki jeden laser. Zresztą zaraz pokażę wam potęgę tego lasera. Nie wiem, czy ten laser sam sobie na razie nie poradzi w sumie. Jak będą jeszcze dwa takie lasery, to to będzie jazda bez trzymanki. Poczekamy, aż oni wypuszczą czołgi i to będzie grubo. To tyle kosztuje. O ludzie. Nieźle. Najtańszy aż tyle kosztuje, nieźle. Naprawdę nieźle. Ale mają przewagę przez te lasery, bo oni mają tylko ten najgorszy. Przepraszam, najgorszy. Brzmi, jakby on był słaby, ale tak nie jest. On jest mega dobry, ale w porównaniu z tym niebieskim to Użyłem tego specjalnego, bo chcę, nie wiem. Niedługo będę robił armię tych super soldierów. Na razie kupię czołga. Ej, ale się długo robi ten czołg. Nawet nie wiedziałem, że aż tak. Oczywiście wiadomo, że moje lasery sobie na luzie radzą, ale... No bo to wiadomo, jest normalnie. Tutaj lasery pokonałyby czołg nawet. Ale ja chcę za niedługo przyraszować, żeby wykonać ostateczny atak. No, w sumie mógłbym na razie zostawić, chociaż w sumie... O kurde, tyle tego, to ja chyba użyję tego. Ojojku. <laughs> Dobra. Raz się żyje. A, dam jeszcze blasterki. Nie wiem, czy ten żołnierz mi nie przyniesie strat. Nie no, mega przewaga żołnierza. On jeszcze bije na blisko tak dużo, o kurde. No nie no, super żołnierz to mega. Ale chyba normal w ogóle nie potrafi wypuszczać takich żołnierzy super, nie? Znaczy, no widzicie, no daje takie coś, no trochę to bije. O, w dupę, ale to obiło. Robisz tak, aj. No dobra, mam pewien plan. Pewnie głupi. <laughs> No to co, robimy najazd na bazę? Jeszcze zrobię takie małe zabezpieczenie. Tytułem laser jakiś. No. On zawsze się może przydać. No, nawalajcie. Z tyłu będę puszczał czołgi jeszcze. Nie no, oni nie mają szans. Ja to już wygrałem. Nie, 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 ja już to wygrałem, ja to wiem. Dobra, udało nam się, gra jest tylko na pierwszym levelu, a mogliśmy zacząć używać lepszych dopiero po tym, jak nasz wróg osiągnął level taki. Dziękuję widzowie za oglądanie. Żegnam.